Każde rondo, każde wyprzedzanie dupa tak, kurwa.
Ty! Ty kazałeś k***a gonić, nie?
No.
Halo? Kameruje się?
A chłopek, nie wiem, wyprzedzali was na motorkach? Nie. Nas wyprzedziły Słowaki, jednemu pierd... chyba wąż. Tak, chłopiec zajebało za nim.
Zajebało.
No. Albo dymasz, albo jesteś dymany.
Nie możesz dać enchantingu loyalty nawet na pierdoloną diamentową motykę.
Wypierdalaj z drogi, wieśniaku!
Cicho, nie rób
Z drogi, wieśniaku!
Dobra, nie rób si.
Z drogi... No i co?
Nie mów tak.
Chuj, interesuje jakiś wieśniak. Ej, ale jak to zimno!
No zimno jest.
Zimno, na górze jest cieplej.
Ej, ja nie, tak poważnie.
Ty.
Ja pierdolę. Jak ja się, jak ja się na, się na tym położę, nie będzie mi nawet w głowie mi się kręcić.
Czaisz to? Ej, pato.
Benek.
W karty można tu grać.
Benek, przykro mi. A chociaż, kurwa, przecież ty masz samą kanapę dla siebie.
No tak.
To on ma zajebiście jednak.
A czekaj, a to nie jest rozkładane jak to...
Rozkładane jest, każda kanapa jest rozkładana, do góry.
Nie. O, a nie, chuj, nie rozkładane.
Ja pierdolę, fajnie. No kurwa, jesteś upośledzony.
No nie, no jak? No nie.
Rozkładana jest.
O, no i chuj, no ja śpię na kanapie, pierdolę was.
Jakiś regulamin może przeczytać, kurwa.
A...
Nie, akurat straszy... Bida trochę, bida.
Względem, względem tego, co było rok temu, jest, jest strasznie chuj.
A ile my wtedy? Dziewięć osób byliśmy wtedy.
No i nasza przygoda z pierwszym domkiem tak szybko jak się zaczęła, tak się skończyła. Aby wam skrócić, co się stało, jak możecie po niektórych minach zauważyć, nie byliśmy zadowoleni z naszego domku, ponieważ na zdjęciach w ogłoszeniu widniał zupełnie inny domek, większy, nowszy, ładniejszy, a nie taka klitka, do której wsadził nas właściciel. Po tym jak zacząłem z nim na ten temat rozmawiać, że domek nam się nie podoba, że jest to zupełnie inny domek niż z ogłoszenia i że nie chcemy tam zostać, zaczął mnie straszyć, że albo płacimy za cały pobyt, albo sprawa trafi do sądu. I po tych słowach ton rozmowy objął inny kierunek i szybko sprowadziłem właściciela na ziemię, że nie trzyma nas tu żadna umowa, że to my zostaliśmy oszukani i pakujemy rzeczy do auta i zawijamy mandżur. No i pojechaliśmy z tamtego miejsca do naszego sprawdzonego domku, w którym byliśmy rok wcześniej.
Jazda, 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 jazda! Bolet lecisz, nie? Kłamie cię. A, piwka.
Siema, siema, jesteśmy w domku. Powiem tak, jest zajebiście, jest przestrzennie, jest jakieś wydupisko, nie ma nic, kurwa. Oprócz kurwa nas.
Położyć się nawet można.
Można. Piwko wypić można.
Opa. Wypić można smacznego. Ja też się napiję od kogoś.
Co to miało być? Co to? Oszustka!
Kurwa!
Kurwa maj! Stań na komodzie, na lodówkę wejdź, na lodówkę wejdź. Cześć, cześć, dzień dobry.
Hejo!
Pierwszy dzień melanżu zaliczony.
Witamy w drugim dniu Kacsiny. To jesteśmy na Kacinie i mamy k***skiego kaca.
A ja zrobiłam śniadanko.
Oni sobie...
Ale zrobię sobie na snapie też zdjęcie.
Oni sobie zamówili e, żurek i szormę, szormę.
Żurek.
Wyjechaliśmy. E, a my sobie tutaj na kacu y, jajeczniczka, pomidorek, mozzarella i grzanki. I...
To są lenie.
KACSINA.
No dobra, nie?
No dobra, no kurwa tak to wiesz.
Las Vegas, Las Vegas to jest kurwa.
Ale nie włączajcie też klimy, bo się zachorujemy. Kurwiony wczoraj tutaj. Trzymaj mnie! Justyna!
Ja pamiętam to.
Trzymaj mnie! Trzymaj mnie!
Ale byłem, byłem tak najebany.
A ty kurwa nieodpowiedzialny, ty wchodziłeś komuś do chaty, kurwa na jeźdźcu.
Ale ja chciałem się wybać.
Nie, to była opuszczona chata.
No.
To pójdziemy dzisiaj przed w dzień i zobaczymy, co to jest.
Justyna.
Ty kurwa, tutaj chata przy szkole.
No.
No i co?
Tu jest dom, kurwa.
Naprawdę? Nie widziałem.
Albo tam nikogo nie ma, albo jest jakiś sztywny sąsiad, że się nie p***a. Tak?
O, to trochę.
Kurwa, jebana ty!
Ta kurwa pierdolona!
Chodź. O kur... co tu się stało?
Kurwa pierdolona!
No na pewno!
Kurwa. Moja biedna mokra foczka.
No ale mi wody.
Nie, chodź, będziesz chora, chodź.
No ale mi wody. Ostatni raz.
Nie, bo będziesz chora, nie, koniec.
Ostatni.
Marynarzyk, marynarzyk.
Marynarzyk, marynarzyk. My zaczynamy.
Dobra, to do mnie pijesz.
Kurwa, poprawcie te kubki.
No co?
Same
Weź.
No, klas, jestem największy, kurwa.
S?
Ja teraz do czarka rzucam.
Tak, jak trafisz, to ja piję.
Tak.
Uuu.
Dobra, jaki nie fart, tak szczerze.
Daleko za piłeczkami. Ja?
No. No i dobra.
Kurwa.
Jakie gówno pierdolone.
Wylamy ich dzisiaj, bo już wczoraj tak się k***ałem przy tym beer pongu.
Dziś jest dobrze. Co cię tak zjebało?
No z nim k***a, dwie gry jeden na jeden grałem, a tu jest k***a, tu na jedną grę prawie pół litra czystej wchodzi.
Kurwa, dwa i pół litra piwa to też to jest w kurwa pięć piw, kurwa.
Tego czekaliśmy.
Smacznego, Juicy.
Ty! A nie, Bolec.
Bolec?
Tak.
On w moich snach,
Smacznego.
Ej, dobra.
dziękuję.
Piłeczki tam.
Nie. Ej, dobra, przyznam się, ale zdawię.
O kurwa! Mam to na wizji!
Masz to?
Mam to na wizji!
Widziałeś się to?
Ta, rzucił tak! I wpierdolił tam. Ja to mam na wizji jeszcze.
Teraz ty, ty do niego. Ej, dobra, to...
Bo dzisiaj trzeźwy jestem.
Pije.
Okej.
Ty rzucasz czy Bolec pije, ja rzucam czy ty pijesz. Magda pije, a Magda rzuca czy ja piję.
Oj, Bolusiu, chyba ktoś będzie napierdolony jak ta lala.
To, to chcę. To chcę.
Dobra, ja będę pił może za nie.
Ty, no ja pierdolę. Powiedziałem...
Ej, wy trafiliście coś?
N nie.
To ja, a nie on?
No to, a tak, on, a potem ty.
O, bang, bang.
Nie.
Piona taka, bo... Dobra, musiało w końcu.
Teraz ja.
Tak.
O kurwa, ale ładnie się zakręciło. Daj teraz ja rzucę?
Lol.
O! Ładnie.
Kręcę piłkami jak twoimi jajami, lamusie.
No mam na imię Joachim. Tutaj nagrywamy sobie vloga dzisiaj. Z Krupówek. Jesteśmy w Krupówkach, nie? No, w Zakopanem jesteśmy, w Krupówkach. Ja mam legitymację, ja ulgowy biorę. No to trzydzieści złotych.
Trzy dychy ulgowy.
Ale w górę i w dół.
A ulgowy komu przypisuję?
Mi, bo ja mam legitymację podbitą.
No, dopóki chodzisz do szkoły, nie?
A masz
Aha, no to dobra,
O chuja,
sobie?
mam.
bilet plus wjazd i zjazd koleją sześćdziesiąt.
No mam.
Debilu, ale to jest chłopie do tego.
A muzeum jakieś.
Tam na tą linię pomarańczową i czekać na krzesło. Wy poczekajcie na niebieskie krzesło.
Jak jest? E, jak jest?
Dobrze jest.
Ja nie wiem, chyba ja się
No co się No, tylko nie płacz jak ostatnio, nie?
A jego ostatnio.
<laughs>
Ej, czemu ja sam?
Jak sam, no przecież z nami.
Ale nie, no tak osobno.
Rower dostaniesz tam z tamtej strony.
O!
No i super.
Tam ma.
O, a jak tu się zapina?
Uwaga na głowę.
A.
O, no i rower mam darmowy.
My to ostatnio staraliśmy się podnieść nawet, o.
Da się.
Nie, proszę, proszę cię.
Ej, ale ja no patrz.
Dwa, nie, proszę was, nie, proszę, kurwa,
No, ale byłoby zabawnie. Dobra,
Zabawnie.
nie, nie, proszę was, kurwa.
puść ją, nie, bo ona się boi.
Wyjebany, przyjemnie życie, kurwa, debile za...
A można iść?
Niech zajedziemy bez niej.
Kurwa.
Tak, jadę sama i was mam w chuj.
Ty, to dawajcie, wisimy na tym, tak, wisimy kur... na dół, nie?
Ostatnio, słuchaj tego, była awaria, zatrzymała się kolejka, jak byliśmy w Szczawnicy i jak ktokolwiek obok, obok nas przejeżdżał, to my żeśmy piszczeli, jak były dzieci, jak były dzieci, że się boimy, żeby dzieci przestraszyć.
No. O. <laughs>
Zajebista frajda.
Ta, jak się tu wchodzi tamtędy?
Ej, mam koło zimowe.
To, to wyjeżdżasz kolejką, to jest na narty, wyjeżdżasz kolejką i zjeżdżasz.
Patrzcie widzowie, ja bym tamtędy nie wszedł. Ale to jak, jak tu wejść na nogach?
Nie na narty, tylko na rowery teraz.
A ja lubię, ja lubię
Nie tylko, no teraz na rower, ale
A tu wziąłeś ulgowy?
wyciągi. Nie, zwykły.
O.
Coś zatrzymujemy się powoli. O, spadamy!
Pier...
Ale ładnie tutaj. Czekaj, ja kasę będę w lewej trzymał. Ale piękne widoki tu są, kurwa.
No ładnie.
Tam z tyłu. A tam nawet Sosnowiec widać, jakbyście się widzowie przyjrzeli. Tam, tam, tam jest Sosnowiec, no.
O, to chyba musiałoby fest wysoko być, nie?
<laughs>
O, tu też chyba na rowery.
No ta, o kurwa, ale pa, jaka fajna traska tu jest.
A to jest lepsze. No, ale ta jest lepsza niż w Szczawnicy.
Hopka.
Jest taka, nie, nie, nie ma turbulencji takich.
Tak, może.
Co tu pisze? Aha, żeby tego nie otwierać, a my jesteśmy głupiutcy.
Proszę, nie róbcie tak, bo ja się boję.
Dobra, dobra, wiem.
Jak chcecie, proszę was, proszę was, no.
No nikt tego nie otwiera.
Benek szarpie mi to czuję. Na następny raz jadę sama w dół, a wy sobie otwierać.
Benek szarpie za torbę mi. Udaje, że się troszczy, ale
Kurwa.
No nie bój się, ej, ty nie możesz jeździć na wyciągi.
tylko zwodzi.
Ona na każdym, na każdym wyciągu.
Ona władzie? No, to trzeba lecieć.
Rasuś, popatrz na mnie, jesteśmy razem. Jak pierdolę, to cię pociągnę za sobą.
Młody.
Ale my tu na krośku pierdolę. Siema młody!
Elo!
Można tu na krosach latać? Aj, aby były.
A my, ale my możemy chyba.
No
Pozdro, kanał Zervu na YouTubie, elo!
Cześć widzowie.
Prośbę, dobrze się nagrało.
Dawno się nie widzieliśmy, jestem
Ej,
Jako...
świeżutko ogolony.
pokaż, czy dobrze nagrywasz, a nie w speed-upie. Nie,
Jako... Y,
Jest dobrze.
dobrze, dobrze.
Świeżo ogolony, tutaj Czarek też, jak widać.
Świeżo ogolona głowa buja się do
dobry obywatel.
Zawsze do B B M.
B P M.
Na pewno czymś kurwa dojdzie.
Ej, ciekawe, czy tu też jest coś takiego.
Oni tu dojeżdżają takimi jakby tymi.
Ej! Fajnie było, gdyby tu były te wyścigówki, co ostatnio na nich byliśmy, na tym wyciągu w Szczawnicy. Ale bym teraz na tym zjechał.
A.
Kur... ostatnio, wiesz, takie, co w takich metalowych rurach, na takich gokartach jedziesz, nie?
W jakich wyścigówkach? Wiem, wiem. I masz tylko hamulec jeden, tak no?
Stary, ostatnio tak, tak, ostatnio tak zapierałem. Babka przede mną zjechała z trzydzieści sekund, tak zapierałem, że ją dogoniłem, nie zdążyłem wyhamować. Wykurzyłem w nią tak, że się wypierdoliła z tej rury.
O kurwa, ja widziałem takie uderzenia na tych, bo to lecisz na jednym, na jednej takiej szynie lecisz.
No. Dwa. Tak, ale to zajebiście jest.
Kurwa, chciałbym na takie coś wsiąść.
Trzymam.
Ej, ja idziemy na szczyt Śnieżycy?
Gdzie jest szczyt Śnieżycy?
No tysiąc, tysiąc kilometrów, za dwadzieścia minut, pół kilometr w górę.
No. No, idziemy.
Przejdziemy się. Ile mamy czasu?
Idźmy na szczyt.
Mamy jeszcze półtorej, mamy godzinę piętnaście, żeby na dół zjechać.
I tam też jest polana widokowa, idźmy.
A ma ktoś w razie czego jakieś picie?
Nie.
No, ja piwo wypiłem przed chwilą.
No, to idziemy.
Będziemy lać do bój.
Tutaj widzimy zwierzę w jego naturalnym środowisku.
Gang, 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 kur... Fucking nigga. Fu, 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 sza, sza, sza.
Nie, ja to inaczej pamiętam. Adrenalina to jeden.
Z jednej wsi przenieśliśmy się na drugą wieś.
Halo, lodzik pięćdziesiąt. Francuzik sto pięćdziesiąt.
Schowaj cycki, ja nie mam cycków na wierzchu, mam pokazać?
Zobacz, zobacz. Kobieto, zobacz.
Teraz ja. Y, powiem tak.
I już bym wyłączył vloga, nie?
Y, jestem w środku lasu.
Ale tu jest lepiej.
I oni powiedzieli, że będą organizować orgię.
Będziemy. Z niedźwiedziami.
Mówcie na mnie Gandalf.
Ej, ale mi się zdaje, że może się odbić.
Juuu.
Uwaga, uwaga.
No. Jeszcze raz. Jazda.
Kurwa!
A masz pałę miękką, kur...
Jazda.
Trwa to. Pierdolona!
Jazda.
Kurwa! Kurwa!
A ty kurwa.
Ej, dobra, czekaj! Dobra.
Kurwa.
Star Warsy, kurwa.
O, a dziwo, złamał mi się tu na dole.
Koniec. Ej, dobra, bilet kurwa, prawie zdrapałem. Ach, kurwa.
Daj to. Daj mi to, daj mi to.
Zajebać mi.
Belek, daj mi to.
Kurwa. Ej, ludzie.
Ludzie no.
<clears throat>
Dobra.
No i biorę tą belę na obronę. No. Kontent wykręcony.
Masakra.
W lesie.
Ale mówiłam.
Brother.
Zabić.
Helikopter, I need helicopter.
Uh. Cezar!
Weszliśmy już trzydzieści metrów przynajmniej.
Cezar!
Patrzcie, daj kamerę. Bardzo, bardzo rzadki rodzaj żuka kolorowego.
Ej.
Jak go widać.
Tak zwany
Ej, nie.
Żuczek skrabeuszek.
pijak to spirytus.
Ale jest bardzo, bardzo ładny.
Ej, ładny.
Czołg wystarczy, bym się poczuł, kurwa.
Patrzcie kolory. Kolory kurwa blue, blue gem. Blue gemik tu jest.
Karambit.
Karambit blue gem.
Jak to jest ta k***a polana super, to jest taka tragedia.
Dawaj kamerkę, kurwa, patrz to!
No spokojnie. Idź, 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 idź.
Zawinęła.
Snapa chcę zrobić, ja mam zablokowany telefon.
Czemu?
Bo za dużo prób, kurwa, w kieszeni się odblokowywał.
Nie, snapa też można zrobić. Ej, snapa pierwszy raz odpalam chyba od pół roku, nie? Nie, on nie kurwa.
<clears throat> Excuse me. Kurwa, okulary poleciały. Zmęczyłeś się wchodząc tu?
Tak, zmęczyłem się.
A ty się zmęczyłeś?
Niezbyt.
Yy, a powiem tyle, szczyt zdobyty, zdobyłem tę klasę benedyktynów.
Ej, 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 nas zrobi.
Patrzcie, jaki trzmiel pierdolony wielki.
Kur... Dawaj go, kurwy.
Nie bójcie się.
Ej, zejdźcie z kadru, please.
No to jest bąk.
To, nie, to jest trzmiel, to jest bąk.
Tak.
Ty, dlatego oni tak uciekali.
A tu majtki, tam koszulka, tu coś było ostro.
Dlatego oni tak uciekali.
A później, mamo, jak powstałem? Mamo, jak powstałem?
<laughs> Spierdalaj, cępa!
Yy, nie otwieraj.
Ty!
Taką masz coś szklanego?
Uchyl szybkę, uchyl szybkę.
Tak, jest tam setka.
No elo, elo. O, kurwa. Polpanelo.
A jest?
Się czujesz?
Dobrze, ale ten ostatni siekiera jak
Ten jest najlepszy.
Zdrówko za majówkę.
No.
Daj. Ej, jest najlepszy.
Nie marzyłem, że cię kiedyś spotkam. I nie marzyłem, że zaprosisz
Teraz równo. Dobre są. O, kurwa, dobre są.
Witam widzowie. Tutaj wleciał pierwszy ten, kurwa. Pierwszy prank. Pierwszy prank na ekipie. Ciu, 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 ciu. Wbił pierwszy prank na ekipie. Penek słaby. Runda druga zaraz będzie. Runda druga zaraz będzie.
Czego, czy to przemyślał? To jest jakiś kurwa
Chodź sobie ułożymy piramidę najpierw. Chodź sobie piramidę ułożymy. Normalnie.
Dobra.
O, no. Ping, bang, bong. Pierwszy żarcik taki mały. Kibel. Zagruntowany, kurwa. Kubelka, kubelka, kubelka. No dawaj. Raz, dwa. Wyjemy. Czekaj, telefon potrzebuję, żeby kamerować. Ciu. Nie, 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 tu, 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 nie, patrz, bo się wyjebie w to. Nie, patrz tutaj, daj, tutaj, daj. Nie, tutaj. Patrz tak. Drugi czek zaliczony. Mamy pierdolonego grilla. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Mega jestem sexy.
Witamy, tutaj już ostatni dzień, dzisiaj jest piąty maj. Wracamy już.
Czwarty.
A, to mam źle zegarek przestawiony. No to czwarty maj jest. Yy, stoimy kurwa w korku do Sącza. No.
A teraz jedziemy na McDonalda.
Dobra widzowie, ja wam to powiem. Yy, majówka była super.
Niestety co do Zielonej Nocy tutejszej dzisiejszej.
Ty, kurwa, zobaczcie, gościu jest Transformersem, zobacz jego klapę.
Pomału.
Chłop ma kurwa Optimusa Prime'a naklejonego.
Kurwa.
Na maka, Czarek.
No.
Wiem, wiem.
Yy, niestety tutaj dwójka osób zachowała się kategorycznie źle, barykadując się pierdolonym pokoju łóżkami i bez rozwalenia drzwi nie dało się do niej wejść. Niestety skończyła się tylko i wyłącznie na paście na klamce, bo niestety nie dało się nic innego zrobić. Nawet balkon mieli zamknęli, nie, da, nie, nie dało się nawet wejść z pokoju do pokoju przez balkon. Kur... driftem wchodzi w McDonalda, ja pierdolę. Złodzieje wszyscy, no.
Baba się patrzy, pan, no pokaż babę, jak się kurwa patrzy, biedna dziwka.
My, dobra, to my se zjemy, kończymy na razie tego vloga.
Nie wiem właśnie, kurwa, nie rozumiem tej baby, chyba Big Maca będę.
Rob, robimy zamówienie, bo głodny. Ej, nie, ej, nie wstawiaj mojego bebecha do odcinka.
Nie, oczywiście, że nie.
Daj na chwilę. Ale daj, ja chcę coś powiedzieć.
Nie, nie, bo ja... Cii, ale tu jest ak...
Kurwa grubo.
akcja! Jak, jak,
Zamknij pizdę.
Ej, Czarek, Czarek, wiesz jak masz takie filmiki, gdzie wiesz, gdzie na przykład ktoś, ktoś jedzie na, jedzie na rowerze i jest przebitka jak, wiesz, się wypala, nie?
jak weźmiemy jedzenie?
No.
To dawaj przebitkę jak Benek pije i co chwilę przebitkę jak żyga.
Nie mam nagranego chyba już.
Masz na telefonie.
Masz to nagrane.
Kurwa, no nie róbcie! Ale, ale to do...
To będą jaja.
Dzień dobry.
Dobry.
Y, że jakby na ten sam paragon wziąć jeszcze y, z okazji, z aplikacji.
Okazji.
To czekaj. Dwa red chickery. Red chicker. A, su, su, super combo, przepraszam.
Combo.
Pomyliłem się.
Przepraszamy, my po majówce jeszcze wczorajsi delikatnie. <laughs>